Masz, piesek. Masz tutaj, jedz, jedz. Głodny piesek jest, masz. O. No chodź. Masz, jedz, jedz. Kwarantannę masz. No pomału. Masz. I tak, właścicielka jest w szpitalu, a człowiek, który ma klucze i miał się opiekować pieskiem, znikł. A pies 2 dni bez jedzenia. Masz, jedz. Dobra. Wejdę do mieszkania i ci dam jeszcze jedzenie tu. O. Chodź. Poczekaj, poczekaj. No już, już, już. Nie bój się. O, chodź. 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 Chodź, już ci dam. Już, poczekaj. Już, już. Tu trochę dostaniesz manny. O. Już, już, poczekaj. Już mówię, poczekaj. Już. Masz, chodź. Masz, masz, jedz. No. Powoli, powoli, no nie bój się. Dobry piesek, nie bój się. Już. Pani niedługo wróci, za 2-3 tygodnie. Posprzątamy dzisiaj i będę cię karmił. Tak? No co, psinka, no co? No już, powoli, powoli. No co, chodź. Daj łapkę, daj łapkę, no podaj, nie bój się. I tak wygląda właśnie opieka nad zwierzętami ludzi, którzy powierza im się, ale myślę, że na nich też przyjdzie czas i los i docenią to dopiero, jak sami będą w nieszczęściu. Dziękuję za uwagę i starajcie się dbać o zwierzęta też, nie tylko o ludzi, jedno drugiemu. Skorpion!